Witam Państwa serdecznie dzisiaj, tym razem z Sopotu. Dzisiaj zajmiemy się takimi konfliktami jak afazja Broki. Jest to dotknięty obszar ośrodka kory mózgowej odpowiedzialny za generowanie mowy. Jest to konflikt niemożności wyrażania siebie, strach przed mówieniem lub brak odwagi, by mówić, trudności w mówieniu, chcę, a jednocześnie nie chcę, ale nie chcę, ale muszę mówić, na przykład dzień dobry. Nie potrafię nic powiedzieć o sobie, o różnych rzeczach. Konflikt afty. Są to niewielkie owrzodzenia pojawiające się w jamie ustnej, najczęściej na błonie śluzowej warg lub policzków. Jest to konflikt. Chciałbym odpowiedzieć, ale muszę trzymać język za zębami. Mam słowa na końcu języka, ale nie mogę ich wypowiedzieć. Na przykład u pewnego mężczyzny często pojawiają się afty. Musi cały czas się pilnować, by nie powiedzieć za dużo, ponieważ jego żona przesadnie reaguje na jakiekolwiek uwagi. Konflikt taki jak ageusja, czyli utrata odczuwania smaku. Jest to problem podobny do anosmii, utraty węchu, dotyczy jednak smaku, a nie zapachu. Konflikt, bycie zmuszonym do posmakowania czegoś, możliwe, że obrzydliwego, i poczucie bezsilności, niemożności pozbycia się tego. Brak zdolności odczuwania smaku może wiązać się z niemożnością podjęcia decyzji, bycia podporządkowanym komuś innemu. Nie mogę sam zdecydować, nie mam rozeznania. Konflikt, agresja u dzieci. Agresywne dzieci w większości przypadków przejawiają złość swoich rodziców. Musimy zastanowić się, co stało się w okresie projektu celu, kto na kogo był agresywny lub zły. Które z rodziców nie wyrzuciło tego z siebie. W pewnej rodzinie jest 6 dzieci. Gdy matka jest w ciąży, w siódmym, najstarsze z dzieci zostaje uderzone przez nauczyciela. Ojciec nie chce interweniować, choć lekarz doradzał mu złożenie skargi. Ciężarną matkę przytłacza wściekłość z powodu tej niesprawiedliwości. Pojawia się uraza wobec nauczyciela oraz własnego męża.
Syn, dziecko numer 7, nigdy się nie uśmiecha. Gdy dorasta, staje się postrachem okolicy, bije wszystkie inne dzieci. Jako dorosły mężczyzna nadal jest agresywny, aż w wieku 30 lat przechodzi operację usunięcia pęcherzyka żółciowego. A pęcherzyk żółciowy odpowiada za takie konflikty jak złość, gniew, uraza. Jak wiemy, tam właśnie lokuje się żale i urazy. A z czym jest związana alergia? Odpowiada za to ektoderma. Fundamentalny konflikt oddzielenia, rozłąki związany ze wspomnieniem okoliczności, które towarzyszyły pierwszemu doświadczeniu separacji. Jest to faza zdrowienia. Rozłąka jest doświadczeniem zarejestrowanym przez mózg pod postacią osoby, zwierzęcia, miejsca, obiektu, atmosfery. Alergia nie jest chorobą, którą się zarażamy. Konflikt oddzielenia oznacza, że problem dotyczy kontaktu, który został zerwany. Stres umiejscawia się w tej części ciała, która go doświadcza. Im bardziej emocjonalna reakcja, tym silniejsza alergia. Na poziomie biologicznym, fizjologicznym dotyczy to tkanek nabłonkowych, przede wszystkim skóry. Procesy biologiczne związane z oddzieleniem mogą dotykać też zatok i gardła. Alergia pojawiająca się w życiu człowieka wskazuje na obecne w jego przeszłości trudne rozstanie lub rozłąkę. Dopóki ten konflikt nie zostanie w pełni uświadomiony, alergia będzie powracać. Alergia pomaga nam dotrzeć do straty, której w pełni nie odżałowaliśmy. Na przykład pewna kobieta dowiaduje się o śmierci matki podczas jedzenia kiwi. Gdy następny raz próbuje tego owocu, pojawiają się objawy uczulenia. Oznacza to, że ciężko przeszła stratę matki, a w dodatku nie jest tego w pełni świadoma. Aby uwolnić się od alergii, czyli powtarzającej się fazy zdrowienia, kobieta musi uświadomić sobie trwający od dawna konflikt oddzielenia od matki, pozwolić sobie na prawdziwą żałobę po tej stracie. Innym przykładem jest też, jak mała dziewczynka w wieku 3 lat poszła do szpitala, bo była chora na astmę na pół roku i bardzo przeżyła tą rozłąkę i za każdym razem, gdy widziała swoją mamę, wpadała w złość i panikę i w tym szpitalu dali jej psychotropy. I jak już stała się kobietą w wieku 31 lat, jak umarła jej mama, dostała właśnie alergię na brzozy, na pylenie, na wszystko, co wtedy pyliło, jak była oddzielona od swojej matki po raz pierwszy.
Reakcja alergiczna nie ma żadnego związku z toksycznością alergenu, w tym przypadku kiwi. Łączy się bezpośrednio ze zgromadzonymi w pamięci okolicznościami, czyli alergenem, które towarzyszyły pierwszemu doświadczeniu rozłąki. Wyleczenie alergii jest jednoznaczne z uświadomieniem sobie tych aspektów swojego doświadczenia, które przywołują wspomnienie o pierwszej rozłące. Najważniejszy konflikt biologiczny leżący u źródła alergii to jest konflikt oddzielenia. Istnieje wiele rodzajów tego konfliktu, które przejawiają się w różnych tkankach ektodermy. Rodzaj tkanki, której dotyka alergia, ma konkretne znaczenie. Czysty konflikt oddzielenia dotyczy skóry. Oddzielenie powiązane z lękiem, strachem, tchawica i oskrzela. Oddzielenie powiązane z uczuciem to brzydko pachnie, zatoki. Oddzielenie powiązane ze wzrokiem, widzeniem to oczy. Oddzielenie związane z uczuciem trudno to strawić, układ trawienny. Konflikt oddzielenia powstaje, gdy zostajemy pozbawieni czegoś, co kochamy, ponieważ istnieje obawa, że może nam to zaszkodzić. Inny przykład. Chłopiec i jego kot. Mały chłopiec od ponad 3 lat marzył o posiadaniu kota. W końcu dostaje upragnione zwierzątko na urodziny w kwietniu. Od samego początku są nierozłączni. Chłopiec codziennie opiekuje się kotkiem, cały czas się z nim bawi, a nawet śpi z nim. Nie ma żadnych objawów alergii. Ta sytuacja trwa aż do końca roku szkolnego. W okresie letnim, w wakacje, rodzice wysyłają chłopca na jakiś czas do babci, która ze względów na swój wiek nie czuje się na siłach, aby zajmować się jednocześnie wnukiem i jego kotem. Chłopiec, widząc, jak jego rodzice podstępnie oddzielili go od pupilka, doświadcza tej rozłąki jako konfliktu. Coś tu śmierdzi lub coś mnie niepokoi. W dodatku obawia się o swoje zwierzątko. Chłopiec przeżywa ten konflikt przez okres nieobecności w domu, a po powrocie i ponownym spotkaniu się ze swoim kotkiem w naturalny sposób przechodzi do fazy zdrowienia. Pojawiają się objawy: wykwity skóry, zapalenie zatok i tchawicy. Ze względu na nasilenie objawów rodzice chłopca natychmiast wzywają lekarza, który przepisuje mu zastrzyki z kortyzolu oraz środki przeciwhistaminowe. Zaleca też wizytę u alergologa. Badania alergologiczne wykazały silną reakcję tylko na jeden alergen, na kocią sierść. Lekarz mówi więc matce, że jej syn jest uczulony na kota. Zgodnie ze Swoimi przekonaniami zaleca usunięcie alergenu, czyli kota, z otoczenia chłopca. Następuje więc ponowne rozdzielenie dziecka i jego zwierzęcia, przez co rozpoczyna się na nowo aktywna faza konfliktu. Kilka tygodni później rodzice na próbę oddają synkowi kota. Wystarczyło jednak, że chłopiec go pogłaskał, by powróciła silna reakcja alergiczna. Matka zabrała więc zwierzątko z domu. W tym samym momencie konflikt jej syna ponownie wszedł w fazę aktywną. Chłopiec usłyszał: kochanie, masz uczulenie na kota. Absolutnie nie możesz się do niego zbliżać. Matka i lekarz uzyskali potwierdzenie swoich przekonań, a ich błędna interpretacja rzeczywistości doprowadziła do powstania samonapędzającego się cyklu konfliktu, następujących po sobie faz aktywności i zdrowienia. Można go przerwać jedynie wtedy, gdy pomoże się chłopcu poradzić sobie ze swoimi uczuciami i ponownie nawiązać więź ze zwierzęciem. Gdy jednak substancja wchodzi w kontakt z powierzchnią skóry lub błon śluzowych w nosie, zatokach czy tchawicy, zostaje automatycznie poddana analizie przez zewnętrzną warstwę komórek, czyli ektodermę. Informacje zostają przesłane do mózgu, który dokonuje ich oceny. Czy ta sytuacja kojarzy mi się z jakąś osobą, przedmiotem, miejscem, z którym wiąże się stres wywoływany przez rozłąkę? Po czym wywołuje odpowiednią reakcję. W chwili pierwszego doświadczenia separacji pod wpływem silnego stresu mózg może zapamiętać wiele szczegółów naszego otoczenia, np. zapachy, obrazy, przedmioty. W przyszłości tylko połączenie tych wszystkich elementów będzie mogło spowodować powstanie reakcji alergicznej, ale również i wyleczenie jej. Do zbadania znaczenia alergii powiązane jest także z pracą. Mamy rodzaje alergii. Uczulenie na mleko. Faza jest uzdrowienie po konflikcie oddzielenia związanym ze wspomnieniem czegoś dziejącego się po raz pierwszy. Mleko to jest symbol matki. Oddzielenie od matki, kiedy je czułem. Może się wiązać z czasem, kiedy relacja z matką była trudna. Odrzucenie matki, gdy jest nadopiekuńcza. Też może być, jak matka jest w ciąży, jest wściekła na swoją matkę lub nie chce mieć z nią kontaktu, co też przełoży się na dziecko.
Uczulenie na jaja, na jajka. Konflikt oddzielenia związany z komórką jajową, strach przed utratą dziecka w okresie ciąży. To matka musi się pogodzić ze swoim przeżytym doświadczeniem, z lękiem przed utratą dziecka. Na przykład matka wcześniej 3 razy poroniła. Uczulenie na gluten. Przyjrzyj się dokładnie historii życia lub drzewa genealogicznego swoich przodków. Coś związanego z mąką, zbożem, pieczeniem chleba. Także konflikt związany ze zbyt nagłym odstawieniem od piersi. Uczulenie na orzeszki ziemne. Orzeszki to życie, mówią, życie jest ciężkie. Przychodząc na świat, osoba ta odziedziczyła konflikt swoich rodziców. Jedno z rodziców zabrało ją drugiemu. Na przykład alergia na orzeszki ziemne oparta na prawdziwym przypadku. Pewnego ranka kobieta w 6. miesiącu ciąży smaruje świeże tosty masłem orzechowym, którego zapach wypełnia cały pokój. Nagle dzwoni telefon. Jej ojciec jest umierający. Rodzice mieszkają jednak bardzo daleko. W tym momencie kobieta doświadcza silnego poczucia oddzielenia, wzmocnionego jeszcze przez fizyczną odległość. Pamiętajmy, że jest w ciąży, a więc jej dziecko rejestruje jej stres związany z tym przeżyciem. Mija czas, ojciec jednak nie umiera, kobieta odwiedza go. Rodzi się dziecko, wszyscy są szczęśliwi. W wieku 6 lat u dziecka pojawia się uczulenie na orzeszki. Reakcja alergiczna sygnalizuje fazę naprawczą konfliktu oddzielenia, który pojawił się w otoczeniu orzeszków. Doświadczyła go matka w 6. miesiącu ciąży. Kiedy matka przypomniała sobie całą tę historię i powróciły do niej uczucia z tego czasu, opowiedziała wszystko córce. Niedługo potem dziewczynka poczuła wewnętrzną zmianę. 2 tygodnie później matka i córka świętowały, jedząc tosty z masłem orzechowym. Uczulenie na penicylinę, wstrząs anafilaktyczny, głęboki konflikt oddzielenia od swojego dziecka. Pewna kobieta ma alergię. Od chwili narodzin córki oddzielenie z powodu nagłej konieczności usunięcia wyrostka robaczkowego tuż przed urodzeniem dziecka. Gdy tylko zaczął się poród, rozpoczęto operację. Ogromne poczucie oddzielenia od dziecka przypieczętowało jej, mówiąc, że trzeba będzie wstrzyknąć jej dużą dawkę penicyliny. Konieczność przyjęcia leku krystalizuje stres separacji. Od tego czasu kobieta ma zagrażającą życiu alergię. Nosi więc Bransoletkę z tą informacją. Na warsztatach uświadamia sobie znaczenie swojego problemu i zdrowieje. Tego wieczora przyjmuje penicylinę w obecności swojego męża. Nic się nie dzieje. Później przy całej grupie przyjmuje penicylinę przyniesioną przez pewnego kardiologa i nic się nie dzieje. Uczulenie na pestycydy. Jest to konflikt związany ze środowiskiem. Uczulenie na pyłki. Konflikt oddzielenia przeżyty w okresie plenia. Alergia sygnalizuje zdrowienie. Uczulenie na słońce. Fundamentalny konflikt oddzielenia związany z ojcem. Uczulenie na słońce połączone z trudnościami w nauce matematyki i ułamków. Rodzice pewnej dziewczynki muszą się rozstać, dzielą się. Ona ma problem z ułamkami z powodu rodzinnej historii. Trzeba było kiedyś podzielić spadek, co doprowadziło do rozłamu w rodzinie. Słońce symbolizuje ojca, a więc jej uczulenie na słońce miało związek z konfliktem oddzielenia od niego. Uczulenie na zboże. Jest to fizyczne lub duchowe przetrwanie. Przejście z mleka matki na produkty zbożowe. Kryzys ewolucji, przejście z jasnego pieczywa na ciemne. Oddzielenie od rodziny. Nie jemy już tak samo jak oni. Nasz związek stoi pod znakiem zapytania. Odrodzenie, robimy krok naprzód. Prowadzimy poszukiwania w krainie ducha. Oddzielenie od rodziny. Dzisiaj serdecznie Państwa żegnam i do usłyszenia następnym razem.